Wyrodziła się z nadzieją o fajną znajomość. Poczuła posmak słodkiego, jak pisałeś do mnie. Z kiełka stała się na pozór cudowną różyczką, delikatną niczym piórko. Ty jednak swym potraktowaniem śmieciowym mnie przetnąłeś jej korzenie, wydubałeś kolce i na koniec wrzuciłeś ją do stawu. Biedna różyczka. Ładną, różą, różową zmieniłeś w proch, zalewając ją cierpieniem. Biedna różyczka. Różyczka. Chciała tylko poczuć ważność, a przez ciebie uschła. Twa postawa uczyniła ją zgniłą, a delikatne jej piórka straciły znaczenie. Spoczywała we fontannie, pływała, a ty zaburzyłeś jej spokój na dobre, gdyż przetnąłeś jej korzenie, wydubałeś kolce i na koniec wrzuciłeś ją do stawu, biedna różyczka. Ładną różową zmieniłeś w proch, zalewając ją cierpieniem, biedna różyczka, różyczka, różyczka. Zapisana w moim bólu, to ty ją uczynił, umieściłeś. Różate kolce dopadły mnie, a mój kwiat opuszcza mnie i to zrobił. Zwiędła i spragniona piciem wody, ty nie dałeś jej. Przetnąłeś jej korzenie, wydubałeś kolce i na koniec wrzuciłeś ją do stawu. Biedna różyczka. Ładna, ładną różową zmieniłeś w proch, zalewając ją cierpieniem. Biedna różyczka. Różyczka. Różyczka.